Gala. Marcin Miodzio, Pasieka i Sad. Słuchajcie, w mediach społecznościowych już napisałem wczoraj deszcz, spadło ponad 20 mm. W nocy i nad ranem przymrozek. Więc co? Zaczynamy imprezę. Ja już mieszam środki. Mój dyliżans czeka. Pokażę Wam, jakże zabiegi robiąc w odpowiedniej temperaturze, na temperaturę rosnącą, z myślą o pszczołach przede wszystkim i o sadzie. I to, co pokazują, że faktycznie te pszczoły nasze biedne padają pod tym ulem, ludzie robią środki ochrony roślin, ale pamiętajmy, osobiście uważam, że to są środki na bazie pewnie chloropiryfosu, fosforoorganiczne typu Dursban i tak dalej, które są niestety już, niestety zakazane, bo tak naprawdę patrząc na kolejne lata jest to nam praktycznie całkowicie odbierane. Za chwilę zostanie odebrana miedź, kaptan, podstawowe fungicydy. Nie wiem, czy będziemy pryskać na ekologię. Masakra, słuchajcie, przejść na ekologię to jest co chwilę oprysk, co chwilę, dosłownie co chwilę. Dobra, kochani, zaczynamy imprezę. Zapraszam do oglądania i subskrybowania i udostępniania. Pamiętajcie, ci, co są w branży, wiedzą, ci, co nie wiedzą, jak mamy ciężką pracę, słuchajcie, pod chmurką. To nie jest łatwy chleb, to nie jest nic prostego. Były przymrozki, listki nam dostały po nosie. Na mediach społecznościowych, na Facebooku, na mojej stronie jest widoczny przekrój kwiatu. Część zmarzła, no to naturalne przerzedzenie mamy, ale oby nie wszystko, prawda? No i co? Deszcz spadł, atakujemy. Robimy wszystko po to, żeby jabłko było jak najlepsze. Zaczynamy.
Witam ponownie. Słuchajcie, jestem w trakcie zabiegu, no ale postanowiłem wpaść tutaj na pasiekę, bo no już kilka godzin pryskam. I teraz tak, dla wszystkich tych, którzy sądzą, że my szkodzimy pszczołom sadownicy. Spójrzcie. Jedna, druga, a to przepraszam, truteń. Spójrzcie na pszczółki pracujące. Noszą pyłek. I ja się pytam, gdzie te martwe pszczoły? Apeluję do wszystkich tych, którzy podjudzają, szczują ludzi na nas. Na nas mam na myśli sadowników, rolników. Weźcie wy się ludzie, puknijcie w głowę. Nie każdy sadownik, nie każdy rolnik od razu może pryska, to znaczy, że truje. Nie, to żeby pszczoły, słuchajcie, padły tak jak pokazują na tych zdjęciach, to wszystko, że cały ul dosłownie tam jest pod spodem, to trzeba konkretny środek. Środek pewnie jakiś fosforoorganiczny na bazie chloropiryfosu, najczęściej typu Dursban, typu... No, i tam jeszcze jest kilka innych. Ale o co chodzi? Robiąc zabieg, ja się nie martwię, że coś się z pszczołą stanie, bo one w pełni latają. Zobaczcie, czy one wyglądają, że im coś jest? Wiecie, dlaczego w tej chwili jest ich tak niewiele? Bo jest chłodno. Jest chłodno, pszczoła nie lubi oblatywać, nie wiadomo jak jest chłodno. Jak tylko by było cieplej, to wszystko od razu by ruszyło. Także nie ma czegoś takiego. O, zobaczcie tutaj, tu bardziej słoneczko świeci. Zobaczcie, co tu się dzieje. Także powtarzam, nie ma czegoś takiego jak porządny sadownik, porządny rolnik. Porządny człowiek, dbający nie tylko o swoje plony, ale i o środowisko i o zapylaczy, typu właśnie pszczółki, wie doskonale o tym, Że musi o nie zadbać i nie może popełniać nie wiadomo jakich błędów, bo to się odbije. Ale słuchajcie, nie ma czegoś takiego. W tej chwili robimy zabiegi z racji tego, że jest infekcja, że było zimno. Musimy działać, żeby ten towar, który dla Was produkujemy, był najwyższej jakości. I powtarzam, nie szczujcie na nas nie wiadomo jak ludzi, bo ludzie łykają to jak bocian żabę. I myślą, że każdy nasz zabieg jest nie wiadomo jak toksyczny. Właśnie nie. Ci, którzy dbają, wiedzą, o co chodzi. Także tym oto akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Zapraszam serdecznie do oglądania, subskrybowania i do moich mediów społecznościowych. Tam mnie częściej znajdziecie. Tu myślę, że raz w tygodniu uda mi się nagrać filmik. Pozdrawiam serdecznie. Marcin Miodzio, Pasieka i Sad.